Nazywam się Elżbieta. W tym roku skończyłam pięćdziesiąt sześć lat i mieszkam w niewielkim miasteczku pod Poznaniem, w starym domu z czerwonej cegły, którego okna wychodzą na ciche podwórko. Dzieci już dawno opuściły nasz dom, syn Paweł znalazł pracę w Gdańsku, a córka Marta wyszła za mąż i zamieszkała z mężem w Krakowie. Zostałam tylko ja i mój mąż Andrzej, sześćdziesięciolatek, który wciąż pracuje w urzędzie miasta, wychodząc rano, zanim zdążę dopić pierwszą kawę i wracając późnym wieczorem. Jeszcze kilka lat temu moje dni były jak maraton, poranne kanapki do szkoły, odprowadzanie dzieci, zakupy na targu, potem obiad, pranie, lekcje, a wieczorem kąpiel dzieci i bajka na dobranoc. Mój świat był wypełniony ich śmiechem, bałaganem i nieustannym ruchem. Teraz rano wstaję, patrzę na pusty stół w kuchni, słyszę tylko tykanie zegara. Pranie? Tylko dwa ręczniki i kilka koszul męża. Obiad? Czasem jedno danie, czasem po prostu sałatka. Początkowo ta cisza wydawała się luksusem. Wreszcie mogłam usiąść w fotelu, czytać powieści, oglądać seriale, na które wcześniej brakowało czasu. Ale z każdym tygodniem w tej ciszy zaczęło być coś dusznego. Takiego, co powoli wkrada się pod skórę i przypomina, że nikt cię już nie woła, nikt nie potrzebuje twojej obecności tak, jak kiedyś. Pewnego popołudnia, porządkując strych, znalazłam stary album rodzinny. Zdjęcia z chrzcin Pawła, pierwszy dzień w szkole Marty, wakacje w Bieszczadach. Patrzyłam na młodą siebie, włosy upięte wysoko, lekka sukienka w kwiaty, dłonie pełne energii. Na jednym ze zdjęć Andrzej trzyma Martę na ramionach, a ona, w białej sukience, śmieje się w słońcu. Miałam ochotę cofnąć czas, poczuć zapach dziecięcych włosów, ten beztroski śmiech. Kiedyś z Andrzejem byliśmy nierozłączni, spacery nad Wartą, wieczorne rozmowy przy winie, dotyk dłoni pod stołem w restauracji. Ale po narodzinach drugiego dziecka wszystko powoli się zmieniało. Najpierw było mniej rozmów, potem mniej spojrzeń, aż w końcu zaczęliśmy mówić do siebie jak współlokatorzy. Mama, podaj sól, tata, wstaw wodę na herbatę, nawet gdy dzieci już spały. Od kilku miesięcy staram się coś zmienić. Zaczęłam przygotowywać bardziej wyszukane kolacje, domowe pierogi z mięsem i koperkiem, sałatki z rukolą, nawet pieczony pstrąg z cytryną. Do tego wino z lokalnej winnicy. Zakładam sukienki, których nie nosiłam od lat, obcisłe, ale eleganckie, z cienkim paskiem w talii. Czasem koronkowe pończochy, choć pod spódnicą, gdzie tylko ja wiem, że są.
Takie małe sekrety dodają mi poczucia kobiecości. Ale Andrzej zdaje się tego nie zauważać. Siedzi z telefonem, przegląda wiadomości, odpowiada półsłówkami. Czasem czuję się tak, jakby obok mnie siedział ktoś obcy. Jakby mój wysiłek był niewidzialny. Ostatnio, wracając z zakupów, mijałam witrynę z bielizną w centrum miasta. Na wystawie wisiał jedwabny komplet w kolorze ciemnego wina, delikatny, z subtelną koronką. Weszłam do środka i, trochę drżącymi dłońmi, kupiłam go. Schowałam w szufladzie, nie mówiąc Andrzejowi ani słowa. Nie wiem, czy założę go dla niego, czy może po prostu dla siebie, żeby przypomnieć sobie, że wciąż jestem kobietą. Tamtego wieczoru przygotowałam kolację przy świecach, kaczka w sosie żurawinowym, pieczone ziemniaki z rozmarynem, kieliszek czerwonego wina. Usiadł naprzeciwko mnie, spojrzał krótko, pochwalił jedzenie i wrócił do przeglądania telefonu. Poczułam nagłą falę ciepła w policzkach, ale to nie był wstyd, to była złość. Tego dnia po raz pierwszy od dawna przyszła mi do głowy myśl, że jeśli nic się nie zmieni, ja też przestanę próbować. Ale w tej samej chwili poczułam, że nie jestem gotowa się poddać. Kilka dni po tamtym wieczorze, kiedy kolacja przy świecach skończyła się milczeniem, Andrzej wrócił do domu później niż zwykle. Deszcz bębnił o parapet, a ja, w cienkiej czarnej sukience do kolan, z rozcięciem po boku, czekałam w salonie. Nogi miałam skrzyżowane, pończochy z delikatnym wzorem ledwo wystawały spod materiału. W ręku kieliszek czerwonego wina, które powoli obracałam, patrząc w okno. Kiedy wszedł, ściągnął płaszcz i rzucił go na fotel. Przez chwilę patrzył na mnie, jakby chciał coś powiedzieć, ale zamiast tego sięgnął po swój telefon. Poczułam ukłucie w sercu. Wiesz, że ostatnio często wracasz coraz później? Zapytałam cicho, starając się, by mój głos brzmiał spokojnie. Praca, mruknął. Dużo spraw w urzędzie. Podniosłam się z fotela, podchodząc bliżej. Czułam, jak rozcięcie sukienki lekko odsłania udo, a chłodne powietrze dotyka skóry. A może po prostu nie masz ochoty wracać do mnie? Wyszeptałam, czując, jak słowa same wypadają z ustęp. Andrzej uniósł brwi. Co ty mówisz? Jego głos był zmieszany. To, co widzę, odpowiedziałam ostrzej, niż planowałam. Mogę gotować, mogę się stroić, mogę robić wszystko, a ty patrzysz w telefon.
Zapadła cisza. Tylko deszcz i moje przyspieszone bicie serca. On odłożył telefon na stół i spojrzał na mnie długo. Ubierasz się inaczej, malujesz się częściej. Wiesz, czasem myślę, zawahał się, czy nie robisz tego dla kogoś innego. Te słowa były jak cios. Poczułam, że robi mi się gorąco, ale tym razem to była czysta złość. Chcesz wiedzieć, dla kogo to robię? Zrobiłam krok w jego stronę, aż poczułam jego zapach. Dla siebie. I dla ciebie, jeśli w ogóle jeszcze umiesz to zauważyć. Przez chwilę patrzyliśmy sobie w oczy. Potem przesunęłam dłonią po jego koszuli, na wysokości klatki piersiowej, czując twarde napięcie mięśni. Ale może faktycznie powinnam się zastanowić, czy warto, szepnęłam, cofając rękę. Andrzej chwycił mnie za nadgarstek. Jego dotyk był mocniejszy niż zwykle, jakby w nim zebrało się coś, czego długo nie wypuszczał. Nie mów tak, powiedział cicho, ale stanowczo. Zrobiłam krok w tył, uwalniając rękę. To nie ja zaczęłam, odpowiedziałam. Ale jeśli chcesz, żebym przestała wyglądać jak kobieta i znów chodziła po domu w rozciągniętym swetrze, powiedz to wprost. Tego wieczoru nie rozmawialiśmy już więcej. Poszłam do sypialni, zdjęłam sukienkę i pończochy, ale zamiast piżamy założyłam ten nowy jedwabny komplet. Położyłam się na łóżku, przykrywając się tylko do połowy, zostawiając ramię i część uda odkrytą. Czekałam. Andrzej wszedł po godzinie. Stał chwilę w drzwiach, patrząc. Nie powiedział ani słowa, ale jego spojrzenie po raz pierwszy od miesięcy miało w sobie coś, co pamiętałam z dawnych lat. Coś, co sprawiało, że moje ciało reagowało szybciej niż myśli. Nie zbliżył się tej nocy. Ale w jego oczach widziałam, że zaczyna coś dostrzegać. Minęło kilka dni od tamtego wieczoru. Niby wszystko wyglądało normalnie. Poranny dzień dobry, obiad na stole, drobne rozmowy o pogodzie i pracy. Ale między nami wciąż wisiało to napięcie. Takie, które można niemal dotknąć, jakby powietrze stało się gęstsze. Była sobota, pierwszy cieplejszy dzień marca. Otworzyłam okna, żeby przewietrzyć dom, i założyłam prostą, kremową sukienkę z cienkiego materiału, która lekko opinała biodra. Włosy związałam w luźny kok, kilka pasm opadło na szyję. Do tego cienkie rajstopy i kapcie na małym obcasie, drobny kaprys, który sprawiał, że nawet w domu czułam się inaczej. Andrzej wrócił z porannego spaceru po targu z siatką świeżych warzyw i bochenkiem chleba z chrupiącą skórką.
Postawił zakupy na blacie, a ja w tym czasie stałam przy kuchennym blacie, mieszając w garnku zupę krem z porów. Kiedy przechodził obok, musnął mnie ramieniem, zupełnie przypadkiem, ale tak, że poczułam dreszcz. Ładnie pachnie, powiedział cicho, patrząc nie tylko na garnek. Spojrzałam na niego, lekko unosząc brwi. Zupa czyja? Zapytałam z lekkim uśmiechem. Oba, odpowiedział, po czym odwrócił się do zlewu, jakby chciał ukryć, że to powiedział. Przez chwilę gotowaliśmy obok siebie w ciszy. Ja kroiłam pietruszkę, on mył pomidory. Ale czułam, jak jego spojrzenie co jakiś czas zatrzymuje się na moich dłoniach, na linii szyi, na udach lekko widocznych przez cienki materiał sukienki. W pewnym momencie sięgnęłam po półkę nad jego głową, a sukienka podniosła się odrobinę wyżej, niż planowałam. Andrzej odwrócił się i stanął tak blisko, że poczułam jego ciepło. Jego dłoń, zupełnie jak dawniej, opadła na moje biodro. Pamiętasz, zaczął, ale zawahał się. Jak kiedyś razem gotowaliśmy w naszej pierwszej kuchni w Kaliszu? Uśmiechnęłam się. Pamiętam. Wtedy miałeś na sobie ten niebieski sweter, a ja... Urwałam, bo jego dłoń przesunęła się wolno po materiale sukienki. Nasze spojrzenia spotkały się. I wtedy to się stało. Pierwszy raz od lat przyciągnął mnie do siebie, tak po prostu, bez słów. Jego usta musnęły mój policzek, a potem przesunęły się niżej, ku szyi. Zamarłam, czując znajomy zapach jego wody kolońskiej i dotyk, który przywracał wspomnienia sprzed lat. Miałam ochotę się odsunąć, żeby nie pokazać, jak bardzo na to czekałam, ale zamiast tego oparłam się o jego tors, pozwalając, by jego palce lekko zacisnęły się na mojej talii. Nie posunęliśmy się dalej, przerwał to sam, z lekkim, ale widocznym zawstydzeniem w oczach. Zupa zaraz się przypali, omruknął, puszczając mnie. Odwróciłam się do garnka, czując przyspieszony oddech. Wiedziałam jednak, że ten moment coś zmienił. Bo po raz pierwszy od dawna zobaczyłam w jego oczach to, co kiedyś było codziennością, pragnienie, które znało każdy centymetr mojego ciała. Tego wieczoru w domu panowała cisza, ale nie była to ta duszna, ciężka cisza sprzed miesięcy. Było w niej coś elektrycznego, coś, co sprawiało, że każde skrzypnięcie podłogi brzmiało głośniej, a każdy ruch drugiej osoby przyciągał uwagę. Po kolacji, pieczony dorsz z ziołami i kieliszek białego wina, Andrzej zaproponował, żebyśmy usiedli w salonie.
Zapalił tylko jedną lampę przy fotelu, a reszta pomieszczenia tonęła w półmroku. Ja przyniosłam z kuchni herbatę z miodem, ale postawiłam ją na stoliku i usiadłam na kanapie. Sukienkę zamieniłam na cienką, długą koszulę nocną w odcieniu pudrowego różu, przewiązaną satynową wstążką w talii. Włosy rozpuściłam, tak jak kiedyś, gdy chciałam, żeby jego palce mogły w nie wplątać się bez przeszkód. Andrzej usiadł obok. Milczeliśmy chwilę, patrząc w ogień kominka. W jego twarzy było coś innego niż zwykle, skupienie i jakby delikatna niepewność. Elżbieta, zaczął, ale zamiast słów sięgnął dłonią i ujął moją. Poczułam ciepło, które przeszyło mnie od dłoni aż po kark. Powoli przesunął się bliżej. Jego zapach, lekka woń tytoniu zmieszana z mydłem i nutą piżma, był tak znajomy, że aż zabolało od wspomnień. Palcami dotknął mojej twarzy, a potem, bardzo powoli, pochylił się, by musnąć moje usta. To nie był pospieszny, niecierpliwy pocałunek. To było dotykanie wspomnienia, jakby sprawdzał, czy wciąż pamiętam smak jego ustęp. I pamiętałam. Jego dłoń powędrowała ku mojej szyi, przesunęła się po ramieniu, zahaczając o satynową wstążkę. Materiał lekko się poluzował, odsłaniając fragment obojczyka. Jego wzrok zatrzymał się tam na chwilę, jakby chłonął każdy szczegół. Oparłam się o jego tors, czując, jak bije mu serce. Moje dłonie, początkowo zawstydzone, powoli przesunęły się po jego ramionach, na kark. Poczułam znajome napięcie w jego mięśniach, tak, jak kiedyś, gdy każde nasze spotkanie kończyło się w objęciach. Andrzej przesunął kciukiem po mojej dolnej wardze, po czym znów mnie pocałował, tym razem mocniej. Satynowa wstążka całkowicie się rozwiązała, a koszula nocna zsunęła się z jednego ramienia. Nie było w tym brutalności, raczej ciche przyzwolenie na to, czego oboje chcieliśmy od dawna. Zgasiliśmy lampę. Zostało tylko światło z kominka, które tańczyło na ścianach. Wszystko działo się powoli, z uważnością, dotyk dłoni Natalii, ciepło oddechu przy uchu, miękkość tkaniny na skórze. Nie przekroczyliśmy granic, ale w tej ciszy, w tym półmroku, w tym długim, niespiesznym byciu blisko, odzyskaliśmy coś, co wydawało się stracone. Tamtej nocy zasnęliśmy wtuleni w siebie. Po raz pierwszy od wielu lat nie czułam chłodu w sypialni. Kilka tygodni po tamtym wieczorze Andrzej zaproponował coś, czego nie spodziewałam się usłyszeć od niego od lat. Może pojedźmy gdzieś tylko we dwoje.
Na weekend. Gdzie? Zapytałam z niedowierzaniem. Słyszałem, że w Kudowie Zdroju są świetne temi. Zatrzymamy się w hotelu z widokiem na góry. Serce zabiło mi szybciej. Spakowałam walizkę z większą starannością, niż powinnam, elegancka sukienka na kolację, delikatna bielizna, tak, ta ciemnoczerwona, której jeszcze nie widział, wełniany sweter na spacery. Droga minęła nam zaskakująco szybko. Kudowa przywitała nas czystym, chłodnym powietrzem i widokiem na ośnieżone szczyty. Hotel był kameralny, z drewnianymi balkonami i zapachem świeżego chleba z kuchni. Pierwszego wieczoru poszliśmy na kolację do restauracji hotelowej. Usiadłam przy stole w ciemnozielonej sukience, lekko opinającej talię. Andrzej nie spuszczał ze mnie wzroku, a ja czułam się tak, jak wtedy, gdy byliśmy młodzi. Kieliszek wina, rozmowy o wszystkim i o niczym, ciepło świec. Po kolacji przeszliśmy do strefy termalnej. Woda była gorąca, para unosiła się nad powierzchnią, a z zewnątrz przez panoramiczne okno widać było rozgwieżdżone niebo. Zanurzyliśmy się powoli, siedząc obok siebie. W tej wodzie, w półmroku, jego dłoń odnalazła moją. Poczułam, jak lekko przesuwa palcami po moim nadgarstku, po ramieniu. Było w tym coś więcej niż zwykły dotyk, jakby badał, czy wciąż pamiętam język, którym kiedyś do mnie mówił bez słów. Kiedy wyszliśmy, ogrzał mnie ręcznikiem i przez chwilę przytrzymał, nie spiesząc się, jakby bał się, że jeśli mnie puści, zniknę. W pokoju zapaliłam tylko małą lampkę. W jego oczach było jasne, że ta noc będzie należała do nas. Była długa, powolna, pełna szeptów i śmiechu przytłumionego poduszkami, nic wulgarnego, tylko czysta bliskość, której brakowało nam latami. Ale rano, kiedy zeszłam na śniadanie, coś było inaczej. Andrzej siedział przy stoliku w rogu, z telefonem przy uchu, twarz miał napiętą. Gdy mnie zobaczył, przerwał rozmowę, ale nie podniósł wzroku. Co się stało? Zapytałam. Elżbieta, musimy wracać do domu. Teraz. W drodze milczał. Na pytania odpowiadał zdawkowo. Dopiero gdy wjechaliśmy do naszego miasteczka, powiedział. Wczoraj wieczorem dzwonił ktoś, ktoś, o kim myślałem, że dawno zniknął z naszego życia. I to nie jest dobra wiadomość. Spojrzałam na niego, ale nie chciał powiedzieć więcej. Wiedziałam tylko jedno, ta podróż, która miała być początkiem czegoś nowego, może stać się początkiem zupełnie innej historii.